Impulsem do powstania mojej fundacji OnkoCafe Razem Lepiej była historia mojej choroby. Zachorowałam w dwa tysiące dziesiątym roku na raka piersi. Moje leczenie trwało dwa lata i było niezmiernie ciężkie. Poznałam wówczas szereg dziewczyn, które leczyły się również z powodu raka piersi, tak jak ja. I to nasze historie i nasze doświadczenia sprawiły, że stwierdziłyśmy, że trzeba coś z tą onkologią jeszcze zrobić. No i tak też zrodziła się fundacja, która od dwa tysiące czternastego roku pomaga pacjentkom z rakiem piersi i w dużej mierze pomagamy również bliskim osób chorujących. Na początku potrzeba jest szereg różnych działań prowadzących do zarejestrowania fundacji i sam już ten proces dla osoby, która wcześniej żadnej organizacji nie prowadziła, nie, nie jest wcale taki łatwy. Wokół mnie było również mnóstwo wspaniałych ludzi, szereg cudownych dziewczyn, które również włożyły swój wkład, wkład pracy, bo przecież założenie strony internetowej, zorganizowanie funkcjonowania biura, zorganizowanie pomocy dla innych pacjentów i tak krok po kroku przez kilka lat no, zbudowałyśmy tą fundację na taką, która stała się fundacją na tyle dużą, że już potrzebowała więcej ekspertów i, i specjalistów. W funkcjonowaniu mojej organizacji były oczywiście również punkty zwrotne, ale takie punkty, które były jednocześnie napędem do dalszego rozwoju. I takim momentem był czas, kiedy poznałam psychoonkologa Adriannę Sobol i zaczęłam z nią współpracować w zakresie opieki nad pacjentami placówek medycznych, z którymi wówczas współpracowałam. Cały czas w trakcie działania mojej fundacji pojawiają się pytania, czy warto, czy trzeba, czy ja to mogę dalej robić. To jest przecież onkologia, to jest niezmiernie ciężki temat. I we mnie również pojawia się zwątpienie, czy ja udźwignę, czy to jest potrzebne, czy moja fundacja robi to dobrze. I nagle staje przede mną pacjent, pacjentka, pojawia się telefon i to osadza mnie w rzeczywistości i po chwili daje napęd do tego, żeby działać dalej, że to jest potrzebne. Bo stoi przede mną rozsypany człowiek. Człowiek, który stanął w momencie diagnozy, masz raka.
Twoje życie stoi pod znakiem zapytania. To są osoby, które płaczą, to są osoby, które nie wiedzą, co mają robić, nie wiedzą, jak się mają leczyć, dokąd mają pójść, jakie mają zadać pytania, komu te pytania mają zadać i trafiają do nas na pierwszą rozmowę tak zwaną organizacyjną. I okazuje się, że po tej rozmowie często wychodzi ode mnie człowiek, który jest zbudowany. Godzinna rozmowa, czasem krótsza, wystarcza, aby takiej osobie pomóc, zbudować ją na tyle, że ona ma siłę dalej iść, uwierzyć w to, że leczenie onkologiczne ma sens, uwierzyć w to, że jest nadzieja, że jej życie kiedyś odzyska znowu sens. Tak, rzeczywiście, w ostatnich latach w Polsce zauważyłam, że zbudowała się ogromna rzesza cudownych organizacji pacjenckich. Jest wiele organizacji onkologicznych, które są rozmieszczone w różnych miejscach w Polsce. Są organizacje, które pomagają bardziej w zakresie zbierania środków, inne w obszarze wsparcia dla rodzin, inne w obszarze wsparcia emocjonalnego. Pandemia, która no, dotyka nasz kraj już od marca, rzeczywiście zweryfikowała trochę funkcjonowanie organizacji pacjenckich i w zdecydowany sposób wpłynęła na to, jak działamy. Ale też poradziliśmy sobie z tym problemem. Natychmiast uruchomiliśmy spotkania live z naszymi ekspertami i okazało się, że one są niezmiernie efektywne i że z tych bezpośrednich spotkań przez okienko komputera może skorzystać jeszcze więcej osób i osób z różnych regionów Polski. W tym roku udało nam się zrobić rzecz niesamowitą, czyli zapewnić dostawy środków ochrony do ponad czterdziestu szpitali, do ponad dziewięćdziesięciu. Dostarczyliśmy tysiące kombinezonów, masek, przyłbic, fartuchów. Wyprodukowaliśmy teledysk. Znaleźli się twórcy, muzycy, którzy zechcieli nas w tym wesprzeć, stworzyli muzykę, stworzyli słowa i tak powstał teledysk Kobiecy biust, męska sprawa, który już jest w sieci. Spotkał się z ogromnym zainteresowaniem i z dużym odbiorem i odbieram to jako impuls do dalszego działania, no bo udaje nam się to. Inspiracją w moim życiu tak naprawdę są pacjenci i ich potrzeby. To one zawsze inspirują mnie do działania, zwłaszcza informacje i rozmowy z dziewczynami, z pacjentkami, które są z nami już od wielu lat, a największą inspiracją jest dla mnie również mój zespół. Osoby, które na stałe pracują w fundacji lub też osoby, które współpracują z nami też od wielu lat.
Często spotykam momenty, kiedy umiera jedna z naszych pacjentek lub kiedy okazuje się, że nie możemy robić pewnych działań, tak jak to było w marcu czy kwietniu. Zostaliśmy zamknięci w domach. Teraz też jest trudny moment. To jest moment, w którym widzimy słabość polskiego systemu ochrony zdrowia i to przekłada się też na funkcjonowanie organizacji pacjenckich. To czasem nam, organizacjom pacjenckim, rzeczywiście brakuje też sił do tego, żeby działać, ale a czasem pokazuje nam to, że jesteśmy bardzo potrzebni po to, żeby a pomagać pacjentom, a z drugiej strony, aby pomagać systemodawcy, budować system ochrony zdrowia odpowiadający na potrzeby polskich pacjentów. Na pewno potrzebne są chęci, głęboka potrzeba, no ale za tym muszą iść umiejętności przywódcze, umiejętności liderskie, pewien poziom wiedzy. Żeby dobrze poczuć potrzeby pacjentów, to często ważne jest, jeśli ma się własne doświadczenie, to zdecydowanie pomaga. To jest instytucja, która w moim odbiorze jest najbliżej pacjenta, to tam spływają skargi, uwagi. Rzecznik Praw Pacjenta posiada ogromną wiedzę perspektywiczną. Przez lata prowadzone są analizy problematyki, jaka spływała, jaka najczęściej się pojawiała. W ostatnim czasie wokół rzecznika i z jego inicjatywy powstały zespoły, Rada Pacjencka, zespoły na przykład do spraw onkologii, w którym pracuję. To jest dobre miejsce do tego, aby zbierać informacje od organizacji pacjenckich w jednym miejscu, przekazywać je dalej. To jest doskonała rola dla rzecznika, dlatego uważam, że instytucja Rzecznika Praw Pacjenta powinna być lepiej umocowana w systemie, mieć większe możliwości działania administracyjnego czy, czy, czy bardziej realnego.